YouTuberzy reagują na więzienie szeryfa Toadstera. Zapraszam, zaczynamy od Admirosa.
Temat tej gry. Czemu budzę się w więzieniu szeryfa Toadstera? Okej.
To jest taki malutki zwiastun.
Dobra, wszyscy kryminaliści muszą iść do więzienia, nie! Okej. Szeryf Toadster... O. Dobra, szeryf Toadster Jail. Okej. Misja. dziesięć kryminalistów musimy złapać, żeby dostać nagrodę. Gdzie jest szeryf Żabka? Moja ulubiona postać z Banban. Szeryf Toadster. Gdzie
Juniorsky.
Stinger Flynn nas tak jakby troszeczkę otumanił i nas po prostu tutaj przyniósł. To to zaś jest? Co to za oczka? Te oczka się cały czas na mnie patrzą. Dlaczego one są takie śmieszne?
Ci kryminaliści to są dziwni.
Wydaje mi się, że my musimy to zbierać. Ten criminals. Widzicie, musimy zabrać te rzeczy, ponieważ to są criminals, czyli to są jacyś złodzieje, których trzeba przynieść tu i wsadzić do więzienia. Okej, tutaj się ukrywa następne wiadereczko.
Rockydoggy.
Tego segmentu. Okej. Sheriff Toadster Mission. Cri- Criminals, dobra.
Szkoda swoją drogą, że tylko jest to takie małe nawiązanie do tej postaci, a dopiero w czwórce dowiemy się o wiele więcej na jej temat.
dziesięciu kryminalistów musimy zdobyć. Więzienie szeryfa Toadstera. <laughs> Dobre. Okej. O, what? Ale się kamera nagle zmieniła. Toadster's Jail. Witamy, czyli żyjemy z powrotem. Okej, czyli to był taki segment za
KreekCraft.
Sheriff Toadster. We're in Toadster's jail? Wait, they took me to jail? Am I still the, the jellyfish? No, I'm not. Okay, we're back here.
Przemek Best.
O matko, jesteśmy u szeryfa Toadstera. W więzieniu? Zapuszkowali nas? Za co? Za niewinność? Nie, ja nie chcę do więzienia.
Patrzcie, jak mu ciśnienie pod, podskoczyło. TheUrhara.
Szeryf? Szeryf nadchodzi. O, nej, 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 nej. A ja myślałem, że on dopiero w czwartym chapterze będzie. Co? dziesięć criminals? Czekaj, czekaj. Ej, znowu jestem sobą. To co chodzi z tą meduzą? Sheriff Toadster is catching criminals. Czyli muszę złapać dziesięciu kryminalistów, żeby zdobyć nagrodę. Ej, a może ta meduza to był mój dzieciak, widzowie?
SharikanVR.
O! Co to jest? Jail. Jesteśmy w więzieniu. Tutaj przestępców trzymają. Wiecie, jestem przestępcą, bo... A, nie jestem przestępcą. Jestem droniaczem. Cześć! Zabrałem wiaderko z oczami, na pewno mi się do czegoś przyda. A, ułożyłem... Czekaj, ja zbieram wiaderka z oczami, żeby wstawić je do więzienia. Muszę dziesięć zdobyć wiaderek. O, nie gadajcie mi, że to wszystko są wiaderka.
Czoklet.
Robiliśmy, to było po prostu wspomnienie, które dostaliśmy od pana Meduzy. Czy Czy co? Gdzie my teraz jesteśmy? Poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Sheriff Toadster Jail. Byliśmy w więzieniu szeryfa Toadstera. Złap przestępców, umieść ich w więzieniu. Okej.
John B T C.
¿Quién está viniendo? No me lo creo, tío, no me reconocen, chicos, no me reconocen. El sheriff, el sheriff, el sheriff, el sheriff es buena gente, chicos. El sheriff es buena gente, al menos conmigo me ha tratado bien en Garten of Banban dos. Ojalá, por favor, que no me ocurra nada raro. Ojalá que no me ocurra nada raro. Sheriff Toadster, misión. ¡Wow! Esto lo vi en el tráiler, qué guapo, chaval, qué guapo. Vale, misión, diez criminals to get your prize. Vale, hay que encontrar diez criminales. Tenemos al primero.
Karolek.
Bo jesteś tu nowy, powiedział do mnie sam Ślimak. Czyli no ta, jak ona ma, Jebediza? Taka, taka pozytywne imię.
G P T C.
Ślimakolina. <laughs> Zaraz zobaczymy ślimaka, przypomnę sobie, jak się nazywa. No ale dobra.
Slow Celine chyba tak się nazywa ten ślimak.
Szer- Tu mamy enty z Władcy Pierścieni. One wrastają w podłogę. Enty to są takie.
Enty.
Dobra, więzienie to cte... A ty co? Gdzie tu zaglądasz? O, mogę to... O, o, o. O, podniosłem wiadro! To było przypadkowe, ale się udało. Mogę tu wejść? O!
Wojan.
I dalej patrzymy, co będzie dalej. Mhm. Sheriff Toadster Mission, jakiś, jakaś misja. Tutaj będę szeryfem? Będę coś miał robić? Czemu teraz jestem człowiekiem? Znowu? Z powrotem jestem człowiekiem. Co się wydarzyło? A może mieliśmy po prostu jego perspektywy, jego oczy. Może jego historię jakoś obserwujemy. No zobaczymy, co tu się dzieje. Sheriff Toadster is catching criminals. Znajdź dziesięciu kryminalistów.
Palion i jego dziewczyna.
Wstajemy, czyli on mnie pobił. Jesteśmy w... Jesteśmy w więzieniu. Co ja mam? Co to za doniczki z oczkami? Okej. Muszę je zbierać, tyle już wiem. A co to jest? O, kolejna! Toadster J is the place. Aha, czyli tutaj byłem uwięziony, już tam nie mogę wejść. Dobra.
Shonyx.
New one or something? Whoa. Sheriff Toadster mission. Mission. Sheriff Toadster's catching criminals. Put ten. Wait, what? Catch him ten criminals to win your prize. How did I even wake up here? What even happened? What are with these cutscenes? So Toadster's jail, the place all criminals tremble when they hear about. I don't like the look of these trees. So do I need to find ten criminals?
Skrimi.
No i co teraz? Co znowu? Czemu to jest jakieś więzienie? Okej, jesteśmy człowiekiem z po... Czemu te wiadro... Okej, myślałem, że się na nas patrzy. Czy my musimy... Złap przestępców, naprawdę wiadra to przestępcy. Ostatnich dwóch muszę złapać, tu jest jakoś creepy, więc...
To by było na tyle. Dajcie znać, która reakcja wam się oczywiście najbardziej podobała. Linki do tych filmów w przypiętym komentarzu i w opisie. No i zapraszam was do sprawdzenia innych reakcji, które wam się teraz wyświetlą. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.